Bonjour! Dzisiaj gotujemy klasykę kuchni francuskiej, coq au vin. Na początek wjeżdżają szalotki, kilka sztuk obrałem i przekroiłem na pół. Marchewkę pokroiłem w grubsze talarki, seler naciowy też w takie większe kawałki. Do dużej miski wkładam kurczaka, u mnie były to podudzia, ale możesz użyć też pałek. Przyprawiam solą, pieprzem, tymiankiem, zielem angielskim, liściem laurowym. Wszystko zalewam winem, u mnie było to Pinot Noir, może być też inne, ale pamiętaj, nie powinno być zbyt intensywne. I wszystko odkładam na noc do lodówki. Następnego dnia wyciągam kurczaka z marynaty, wino przelewam do garnka, warzywa odcedzam. Wino zredukowałem na małym ogniu, tak aż jego objętość zmniejszy się mniej więcej o połowę. W międzyczasie pokroiłem boczek i pieczarki tak dość grubo, żeby można było je wyczuć. Na patelni rozgrzałem olej, przesmażyłem kurczaka. Potem na tej samej patelni przesmażyłem boczek i pieczarki i warzywa z marynaty. Ważne, żeby składniki smażyć w mniejszych porcjach, żeby na patelni nie było zbyt tłoczno. Do garnka z winem wrzuciłem wszystkie przesmażone składniki, dodałem koncentrat pomidorowy, trochę bulionu i na końcu kurczaka. Dusiłem całość na małym ogniu przez około godzinę. Po godzinie zagęszczam gulasz, wyciągnąłem wcześniej kurczaka, żeby się nie rozpadł przy mieszaniu. Wkładam kurczaka i gotuję całość jeszcze przez piętnaście minut. Na talerz idzie porcja puree, na to kilka kawałków kurczaka, zalałem wszystko gulaszem i voilà, kuchnia francuska w Twoim domu.